Witam Państwa. To najważniejszy punkt naszego otwarcia.
Z laską możesz zostać marszałkiem Sejmu.
Najdłuższy kebab, jaki zrobiono chyba w Lublinie. Takiego jednego ostatnio wykonałem na próbę, wyszedł, także bardzo fajnie to się sprawdziło. 4 osoby się najedliśmy tym kebabem, także jest co licytować. Nie chcemy tych pieniążków dla nas, chcemy te pieniądze dla zwierząt, które sobie męczą się w tej chwili w schroniskach dla zwierząt przez paskudnych ludzi, którzy wzięli je i po prostu wyrzucili. Chcemy dlatego pomagać zwierzętom, chcemy, żeby ten lokal był ogólnie przyjazny zwierzętom, dlatego też będą tutaj miseczki dla zwierzaków, żeby mogły się napoić, jak ich właściciele z nimi sobie chodzą nad zalewem. Teren jest bardzo fajny, zawsze można wypocząć, z pieskiem można również przyjść, piesek będzie mile widziany. W tej chwili chciałem, żeby wylicytować tego kebaba, ktoś to go wylicytuje, ten po prostu go sobie zabierze i zje, zeżre, brzydko mówiąc, czyli zje, powiem ładniej. Jest tu naprawdę co zjeść, bo jest to ponad 2-kilogramowy kebab, który ma prawie metr wysokości. No jest o co walczyć, tak? Przede wszystkim chodzi o zasadę, nie chodzi tu o pieniądze. Chodzi o to, żeby po prostu pokazać ten dobry gest z Państwa strony, że Państwo chcą też coś zrobić nie tylko dla siebie, ale też również dla naszych zwierzątek, które również z nami żyją, tak? No zaczynamy od 5 zł i podbijamy po 5 zł. Także nie wiem, no czekamy na pierwszą osobę.
To ja daję dyszkę.
15 już mamy.
20.
25.
25 mamy. Ktoś jeszcze coś licytuje, czy nie? Czy już nie?
No ja już dałem 20.
30 mamy tutaj pana.
4 dyszki.
4 dyszki tutaj są już.
35, 45 jest, zostałem gdzieś z tyłu.
45 mamy tam pana.
No to ja na 50 skoczę.
50 mamy tutaj.
6 dyszek.
60 mamy pan wylicytował.
To od razu 70, jak już podejść 40.
70, także już logicznie zrobił kebab. Słyszałem dzisiaj o takim kebabie w radiu, mówili, że 30 zł kosztował na Pomorzu i był tań. To już jest 70. Także to już jest naprawdę fajna cena.
80.
80.
No to ja 90 w takim razie.
80.
No dobra, stówę.
Stuwa.
110.
110. No to będzie najdroższy kebab w historii, prawdziwy kebab u prawdziwego Polaka. <laughs> Największy i najdroższy.
120.
120.
Tu 130.
130. 130 po raz pierwszy.
To 140.
140. 140 po raz pierwszy.
Dla zwierzątek 150.
150. 150 po raz pierwszy. 150 po raz drugi.
To 100, o, 170.
160.
170. No. Kulminacja jest coraz bliżej nas, bo już w tej chwili 170. No tak drogiego kebaba chyba nikt w Polsce nie sprzedał nigdy. Nie słyszałem o takim drogim kebabie. Czyli co, 170 po raz pierwszy?
180.
180. 180 po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci.
Zdążyłem? Nie zdążyłem.
Niestety już 180.
Emilcia, weź daj puszeczkę. Mamy tutaj zaplombowaną puszeczkę ze schroniska dla zwierząt z fundacji. Także tych pieniążków my nie bierzemy dla siebie. My te pieniążki w szczytnym celu.
Podam proszę.
Proszę. Tutaj przekazuję panu. Do tej puszeczki trzeba będzie włożyć pieniądze później, dobrze? My wierzymy w dobre intencje, przekazujemy.
To ja przekażę temu, co wygrał.
Wrzucimy 200 i będzie na równo. To ja wrzucę potem. Dobrze. Dzięki, dzięki.
Trzeba to włożyć tylko do
Wrzucisz?
Może jakoś tak nakręcić to fajnie.
skrzyneczki. Tutaj.
To słuchajcie, ktoś kogoś bardziej wyględną twarzą nakręci, nie.
Dobrze, dobrze jest. Tutaj może.
Wstawaj, masz koszulkę.
O, właśnie, masz koszulkę.
Tak, mamy tutaj pan z Ruchu Narodowego.
Pokaż się tutaj z tą koszulką.
Ruch Narodowy, jednym słowem, wspiera zwierzaki. A schronisko dla zwierząt jest bogatsze o 180 zł, także
200.
200 już tak na okrągło, będziemy
200 zł, 200. No to 20 jeszcze dla zwierzaków gratis. No ja uważam, że schronisko dla zwierząt powinno być wdzięczne, takich ludzi nam potrzeba i tak to powinno wszystko w życiu wyglądać. Jednak możemy liczyć jeszcze na dobry gest z Państwa strony. O, tutaj ostatnie pieniążki. No, kebabikiem takim można się najeść kilka <laughs> osób z powodzeniem, także. O, pieniążki już są w dobrym miejscu. Tu pokazujemy schronisko dla zwierząt.
Została degustacja.
Oznakowana nasza puszeczka. W tą puszeczkę mamy codziennie w naszych lokalach. Zbieramy na zwierzaczki cały czas. Staramy się, żeby było w tym kierunku wszystko dobrze. Żebyśmy nie tylko myśleli o nas samych, bo sami jesteśmy, będziemy i zawsze przetrwamy, a zwierzaczka trzeba też nakarmić jakoś, żeby pomóc mu przetrwać. Dobrze, dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję za bardzo dobry gest.
My dziękujemy.
Dziękujemy.